Państwo, w temacie rolnictwa chcielibyśmy zabrać głos na temat skandalu związanego z Narodowym Holdingiem Spożywczym, który miał powstać, a nie powstaje. Witam pana posła Stefana Krajewskiego i bardzo proszę o zabranie głosu.
Dobry. Szanowni Państwo, od dwa tysiące piętnastego roku słyszymy o tym, jak rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadzi w życie działania Polskiego Holdingu Spożywczego, najpierw zwanego Narodowym Holdingiem Spożywczym, później ta nazwa ewoluowała, zmieniała się. Co się zmieniało oprócz nazwy? Tylko pełnomocnicy powoływani do tworzenia. Zostało stworzone logo ostatecznie, zarezerwowana domena i nic dalej się nie dzieje. Holding, który miał być powołany w oparciu o spółki Skarbu Państwa, tak naprawdę nie wiadomo o które. Mówiło się o Krajowej Spółce Cukrowej i o Elewarze. Elewarr jest doprowadzony do skraju bankructwa już w tej chwili. O tym świadczą wyniki kontroli przeprowadzonej przez N I K. A spółki, które pojawiały się w międzyczasie, okazuje się, że dzisiaj nie wiadomo, czy wejdą w skład tego holdingu, czy też nie. Sprawa niezwykle karygodna, bo tyle zapowiedzi, szumnie mówiono od początku, że będzie ta, ten cały holding zajmował się promocją, wsparciem dla obrotu, e, środkami, e, towarami rolno-spożywczymi wytworzonymi przez polskie firmy. Tymczasem okazuje się, że sto pięćdziesiąt firm w branży rolno-spożywczej zmieniło właściciela w ostatnich latach. Niestety rząd, spółki Skarbu Państwa nie były zainteresowane tym, żeby je nabywać. Prędzej powstanie chiński holding spożywczy w Polsce niż polski holding spożywczy, który miał być lekiem na całe zło, wsparciem dla rolników przede wszystkim. Dzisiaj trzeba zapytać, czy to tylko służy temu, by kolejne osoby, pełnomocnicy pobierali wysokie wynagrodzenia, bo w przedziale od dziesięciu do dziewiętnastu tysięcy złotych brutto. Nieprzypadkowo został powołany wiceminister rolnictwa, pan, e, Rafał Romanowski, który, e, z-, ustąpił z fotelu wiceministra w styczniu, a już w marcu został pełnomocnikiem do spraw tworzenia, e, tej, tej właśnie instytucji, tego przedsięwzięcia, które miało wspierać polskich rolników. Ni-, Tymczasem widzimy, że to wsparcie rolników wygląda tak, jak w spółdzielni mleczarskiej Bielmlek w Bielsku Podlaskim, zarządzanej przez Wiceministra w rządzie pana premiera Morawieckiego, pana Tadeusza Romańczuka, który oszukał rolników, którzy dzisiaj mają wpłacać deklarowane udziały w wysokości pięćdziesięciu czy też stu tysięcy złotych. O tym zdecyduje sąd. I nie ma, nie mają ci rolnicy znikąd pomocy. Rząd, przedstawiciele rządu dzisiaj mówią jednym głosem. Przecież to jest prywatna własność, własność podlaskich rolników. Czy w takim układzie jest przyzwolenie na to, żeby w takiej spółdzielni dochodziło do naruszenia prawa, do omijania prawa, do oszustw swoich właścicieli? Służby nie reagują. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku twardo upominałem się o podjęcie działań, o szukanie tych problemów, które powstały za prezesury prezesa Romańczuka. Wszystko było chowane, zamiatane pod dywan. Dzisiaj obudzili się działacze Prawa i Sprawiedliwości, między innymi europoseł Krzysztof Jurgiel, który składa doniesienia do prokuratury. Gdzie był wtedy, kiedy rolnicy oczekiwali na pomoc? Okazuje się po raz kolejny już, że Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie rozmawiać z rolnikami i znaleźć tych rolników w najmniejszej miejscowości tylko przed wyborami. Później nie interesuje się ich losem. Oczywiście zapowiedzi, planów, strategii bardzo dużo. Jeśli przychodzi do konkretnego działania, tej pomocy nie ma. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję panu posłowi i bardzo serdecznie dziękujemy państwu.